Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, a przed wami kolejny odcinek z gry Tobacco Shop Simulator. Moi drodzy, no jesteśmy gotowi, ceny pozmieniane, towar na półkach poukładany, także możemy sobie działać. My teraz mamy tak, 9. poziom naszego tutaj zacnego sklepiku. Następna rzecz, którą my będziemy w ogóle mogli zrobić, to... Aha, poziom 11, zatrudnić będziemy mogli sobie magazyniera. Dobra. O, szkolenia dopiero 13 poziomu, więc tutaj jest też nie za wesoło. Rozszerzenia dopiero 15. No także, no co, no musimy sobie tutaj tej reputacji teraz nazbierać, żeby się tu, prawda, móc dalej rozwijać. Dobra, popielniczki, no mamy tylko 12, a czerwonych zapalniczek nie mamy w ogóle, tak więc sobie to kupimy, słuchajcie. Żółta popielniczka, proszę bardzo, raz i miało być to, dobra, kupuj. Ty, a co ty tak szybko dzisiaj to? Ty, Gargamelo, patrz jak mu się spieszyło dzisiaj. Co żeś zwinął? Znaczy nie zdążył zwinąć, no. I wiecie co jeszcze, słuchajcie, kupimy sobie chyba drugi głośnik. Bo tutaj w tym miejscu sklepu już muzyczka nie gra. O, dopiero tak tutaj, nie? To sobie najwyżej dokupimy tutaj drugi głośniczek i postawimy. Ale najpierw lecimy na pocztę. Wysłać to i zarobić parę groszy. Ładuj, ładuj. Dobra, fajnie. To sobie wystawimy zaraz tutaj na ten regał piramidkowy. O właśnie, tutaj. Popielniczki to nie, popielniczki tak, zdejmiemy te, bo jest ich mniej. A ja cię kręcę, no myślałem, że się zmieści. No dobra. I to niech będzie tu, dobra. Jak tam sytuacja dalej? Te czerwone likwidy się pomalutku tutaj widzę wyprzedają. Dobra, to by było. Garnijmy sobie to. Uhu. Przypinamy i zamawiamy. Bo likwidy i tak, i tak musielibyśmy sobie domówić, bo się tutaj pomalutku kończą. Esty, znaczy tak, tu o, pulmasy i esty. Dobre. No to lecimy.
Tyk, raz. Tutaj mamy dwa. I te likwidy, proszę bardzo. No i pojechało. Gitara. I dawaj, wrzucaj tu. Kurde, się na miejsce na regale kończy pomalutku. Estów tutaj nie mamy. No to sobie wyłożymy te, które tutaj mamy w kartoniku. Cyk na regał. I te pulmasy też od razu. Dobra. A tu jeszcze były pulmasy. No dobra. Ogarniemy. I Warboro tu. Dobra, zobaczmy co tutaj jeszcze. To można wziąć, to myślę też. No nie, zabieraj to. Dobra, tutaj esty. Kurde, znowu na fajdane. Nie, esty są tu. Dobrze. O, to tylko jedna torebeczka poszła. Dobra. Okej. I o właśnie, jeszcze te czerwone. No kurde, gdzie leziesz? Dobra. Cygara możemy też sobie wystawić. Tak, jak najbardziej. I tam widziałem te złote Warboro też. No i dobra. Chcę coś dla coś. Zapalniczki są, likwidy. No te niebieskie jeszcze na razie też. Jedynie co, to byśmy musieli zamówić ten drugi tytoń. W tych tutaj tych puszeczkach. Bo już nie mamy zapasu na magazynie. Ale tu jest jeszcze trochę. No dobra, to na spokojnie też. Teraz jeszcze to i to. No i bardzo fajnie. I tutaj maszynki, dobra. To można też? Można, dobry. No i już by nam w sumie zleciał dzień, słuchajcie.
Nie mamy tych jabłkowych woreczków, nie? Z tym nikotyną. My jedno i drugie można by ogarnąć. Dobra. Magazyn. To, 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 to i to. O. I wiecie co? Chyba jeszcze sobie kupimy jeden regał magazynowy. Też ten większy. O, bo tam już się pomalutku tak ciasnawo robi w tym magazynie. Aha, głośnik jeszcze miałem zamówić. Dobra. Tylko czy wystarczy na to wszystko kasy, nie? Głośnik jest za 400. Starczy. Będzie dobrze. Będziesz pan zadowolony. Mariolka, kasuj, kasuj. Kończymy ten dzień. Ile tam tu nam pan gwiazdeczek? 4 tylko, żeś ty. Dobra, koniec na dzisiaj. 4-1. Uuu, póki co to najsłabszy wynik. Czy nie, mieliśmy 4-0 chyba już kiedyś tam, nie? Dobra. Zmiana cen. Dobra, dawaj. Cyk, cyk. I tutaj. Otwieraj. Tu robimy sobie, zapłacimy za towar. Regał magazynowy, proszę bardzo. Na razie tak tu. Tu mamy głośniczek. Głośniczek, tak koło bananowca postawimy. No, całkiem sympatycznie, dobra. Tytoń. Tu są nie mamy popielniczek na magazynie tych czerwonych? No rzeczywiście nie ma. Dobra. Tutaj sobie zróbmy ten tytoń. Ok. I tu są te Vape Slim. Vape Peny. Dobrze, coś tam przyszło online. Akceptuj. Jack Bayera i tak, liquid zamawiamy na pewno i te fajki myślę, że też.
Chociaż ich tu jest 40 w opakowaniu. A ile mamy na magazynie tych losegonów? 17. Dobra, to weźmiemy stąd. Tu kasa, kupuj. Czekamy za kolegą, czy lecimy na pocztę? Ostatnio tak dosyć szybko przyszedł. Dobra, poczta. Mam nadzieję, że zdążymy. Dobre. I tutaj... O właśnie, akurat dwie paczuszki. Fajnie, sympatycznie. No i git. Jest git. To tam może likwidę. O, szybko te zamówienia teraz spływają. Pulmasy, esty i zapalniczka żółta. Pulmasy. No byłoby. Kwestia estów. Mamy tylko 5 paczek, czyli trzeba będzie zamówić. I żółte zapalniczki. Brak stanów magazynowych, czyli też trzeba będzie zamówić. Czyli mamy tak. Te żółte zapalniczki, proszę bardzo, i esty czerwone. Dobra. Kurde, nie ma tego Midlandsa dzisiaj. Ciśniem. Dobrze. Git. To mnie się podoba. Pulmasy to na pewno będzie można położyć, tak. Tak, te esty sobie weźmiemy, a te włożymy z powrotem. Zapalniczki tutaj. I esty. Kurde, tylko 3 paczki wyjmę, no. Dobra. Gaz do zapalniczek można by sobie dołożyć.
I coś dalej? Coś dalej? Kurde, ja tylko będę tu łaził i sprzątał. No ja cię kręcę. No dobra, byłoby mniej więcej. O! Jesteś jednak, jesteś. Papierosy żółte, no dobra, jak już je mamy w ręce. O. Skąd je zwinąłeś teraz? To było to. Dawaj jeszcze ten tytoń. Git. Dobre, coś gdzieś sprzątać? Chyba nie. <gasps> Cygara. Dawaj, panie, cygara trzeba by dołożyć. O. No i tak by było mniej więcej. Kurde, słuchajcie, zanim wbijemy sobie ten 11 poziom, to jeszcze nam chwilę zejdzie. Prawdę mówiąc, jestem ciekaw, jak ten magazynier będzie nam tutaj działał. No i Mariolka nie nauczy się póki co szybciej kasować, dopiero musimy do 13 poziomu dobić. Żeby Mariolka mogła iść się uczyć. No ja cię kręcę. A tego ochroniarza to kiedy my możemy sobie ogarnąć? Na 10 poziomie. A, czyli nie, najpierw będziemy mogli zatrudnić sobie ochroniarza. To całkiem sympatycznie. 40 punktów. Kurde, nie zdążymy dzisiaj. No dobra. Pociśniemy sobie jeszcze jeden dzień. I zatrudnimy tego bodyguarda tu. Zobaczymy, jak on będzie się sprawował. Będzie można sobie spokojnie wyjść na miasto, bo tu będą pilnować. Na tym mieście to nic nie ma, nie? Trochę szkoda, że taki jest ten świat mocno ograniczony. Bo to później tak z czasem to się robi już monotonnie, nie? Codziennie to samo i to samo i to samo. Dobra, jaka to dzisiaj ocena będzie tych klientów? 4,1. Kurde, co tak słabo jest? Dekoracja.
Kupmy sobie ten obrazek. Obraz z motylami. Tu nad kasą powiesimy. O, tak ładnie. Mariolce nad głową. Ciach. <laughs> Dobra, 4-2, no kurde. Nie mam pojęcia dlaczego tak. Troszeczkę słaba ta opinia tych klientów jest. Dobra, Mariolka, działaj. Cena zestawu. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery i coś jeszcze. O właśnie, tutaj. Okej. Coś zamawiamy. Maszynki się kończą. Dobra, zróbmy tak, że najpierw sobie rozłożymy to, co możemy, a później będziemy zamawiać. Co tu w ogóle wpadło online? Akceptuj. Dobra. Tych woreczków z nikotyną to na pewno nie mamy. Znaczy no, jedna tylko jest. To musi wylądować na regale. Papierosy czerwone. No mamy tutaj 17 sztuk. Papierosy niebieskie nie ma. No to musimy je zamówić. Jest, mamy, level 10. Dobra. Zatrudniamy, słuchajcie, tego ochroniarza. Pracownicy i zatrudnię ochroniarza. Gdzie on jest teraz? Gdzie jest, patrz, ole ma pałę. <laughs> To ładnie mi tu broń, nie? No wiesz, to od ciebie zależy, czy nam tu coś zwiną, czy nie. Dobra, słuchajcie, zamawiamy sobie te woreczki i fajki niebieskie, tak? Gdzie to było? Tu. Kupuj. Ja rozumiem, że strefa dostaw, skoro mamy tego ochroniarza, to jest też teraz już broniona? Ze strefy dostaw nam chyba też nic nie zwinie, co? Okej. Za mało kupiłem tych woreczków z nikotyną.
To jest tutaj. Dobra. Trzeba jeszcze domówić. Tu kolejne zamówienie wpadło. No też akceptuj. O, czyli rurki filtracyjne. Przy okazji. Dobra, dawaj dwa kartoniki. To, to. Dobra, zamów. I najpierw lecimy na pocztę dokończyć to jedno zamówienie. Okej. Dobra, połóż to na razie tutaj. Dobrze, dołożymy sobie co nieco. No teraz to tak się w sumie troszeczkę robi, słuchajcie, napięta sytuacja, bo tutaj trzeba trochę w sklepie poogarniać, tu trzeba zamówienie zrealizować. I to tak się robi. Sporo roboty ogólnie rzecz biorąc. Wrzuć tu. Przypnij to. Ochroniarz właśnie ściga złodzieja. Jest, oberwał, dobra. Ale to znaczy się tak, to co on nam próbował ukraść, to wróciło na magazyn samo, czy? No ja mam nadzieję, ale dobra. Warboro. Mamy tylko 16 sztuk, popielniczek mamy też za mało. Kurde, dobra. Rurek filtracyjnych też za mało. <laughs> Niepotrzebnie wyłożyłem na regał. Dobra, jeszcze raz, od początku wszystko zamawiamy. To. Popielniczki i warborasy. Dobra. I lecimy. Dobra, najpierw to, co z otwartego kartonika sobie przełożymy. Git. Teraz warboraski. I popielniczki. Bajo bongo.
Ale tu nadeptali. Ja cię kręcę, no będą się zaraz czepiać. Dobra. Jakoś wybrnęliśmy z sytuacji chyba. Tych rurek filtracyjnych położyć nie mogę. Gdzie są te woreczki z nikotyną, te czerwone takie? Nie ma. Kurde. Dobra, cyk, dawaj. Tutaj są. To ostatnie pudełeczko zostało. Dobra. To... Kurde, tu jeszcze mieliśmy esty. No dobra. Trudno. W ogóle robi się niezły bałagan, nie? Na tym magazynie też. Trzeba będzie to jakoś chyba sobie uporządkować, słuchajcie, bo też tak wszystko kładę, byle jak, byle było. Nie na swoje miejsca i potem się robi niezły galimatias. Dobra, opanowaliśmy w miarę sytuację. Tutaj jest mniej tych popielniczek, to może z tego kartonika się wyjmie. I tak nie wejdzie wszystko, no właśnie. Dobra, zróbmy sobie troszeczkę porządku tu, słuchajcie. Popielniczki bym dał tutaj na dół. Gaz do zapalniczek może też być tu. Jeżeli chodzi o fajki, to zróbmy tak. No trochę odwrotnie, ale... O, w ten sposób. Tu damy se Warboro takie, tu damy Warboro takie. Tutaj mamy kolejne Warborasy. I tu mamy pulmasy. Te popielniczki na dół. Dobra, te woreczki z tytoniem mogą zostać sobie tutaj. Zapalniczka tu. Zapałki tu.
Tu zrobimy te vibe peny, chyba że można je wystawić. Można, kurde, ale się rozeszły. Czyli tak, to niepotrzebne, to. Tutaj te etykietki też można pościągać, żeby się to troszeczkę uporządkowało, to jakoś bardziej sytuacja klarowna zrobiła. Dobra. Okej. To też można chyba położyć. Tak, dobra. Likwidy chyba też się zmieszczą. Dobra, wejdzie. Tutaj mamy... Aha, to są te żółte, te złote fajury. To dawaj to. I fajki to damy. Liquid. Aj kurde, to jest zapalniczka. <laughs> Zakręciłem się. Dobra, ale pulmasy jeszcze gdzieś. O właśnie, tutaj są. Okej. No to z powrotem. Tytoń. Też git. To etykietki pościągamy. Popielniczki. Damy radę? Nie. Tych niestety nie, ale tam te czerwone chyba można było sobie położyć. Dobra. I te maszynki do nabijania fajek też można dołożyć. Dawaj. No aha, warborasy czerwone, złote też do uzupełnienia. Tak. To i któreś tam jeszcze były. Nie ma ich chyba akurat. Bo te czerwone tutaj te, nie? Losegony. Dobra. Okej.
Dobra, to by było. Coś jeszcze? No mówię, te czerwone losegony, ale to byśmy musieli je zamówić. Woreczki z nikotyną są. Ta nikotyna do żucia to jest też git. Tutaj ten tytoń ewentualnie. Zapałki można by dołożyć też jeszcze. Gdzie są te zapałeczki? Tu. No i dobra, to by było. Cygara. Nie mamy cygar. Dobra, nie rynek, tylko magazyn. Tutaj, tutaj, to. Ten tytoń też. I właśnie, te losegony czerwone. Ale to dopiero jutro, moi drodzy, sobie możemy to zamówienie ogarnąć. Kończymy ten dzień. Ocena 4,2, czyli taki standardzik. Dobra, przygotujemy się tu, słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię cen. Zrobimy sobie te popraweczki. O. No i dobra. I w następnym odcinku, moi drodzy, wykonamy sobie tutaj, prawda, to zamówienie zrealizujemy. Pouzupełniamy ewentualne jeszcze braki towarowe na sklepie. No i będziemy działać dalej, wspinać się po szczeblach tej tytoniowej kariery. Za dzisiejsze spotkanie serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy do Was. Zostawcie łapkę, subskrypcję. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.